Gdy kominek wygaszony jest w gablotkę zamieniony i już dziadka nie ogrzewa, to go smutek wprost zalewa. Smutek dziadka, choć jest duży, to umysłu mu nie burzy, więc gdy wyszło zarządzenie zakazujące w piecach palenie, myśli dziadek, choć się złości, jak tu ogrzać swoje kości, którym tak przyjemnie było, gdy w kominku się paliło. Jak tu znaleźć sposób taki, aby skutek był jednaki? Żeby czasu nie marnować, zaczął dziadek kombinować. I wymyślił prostą sprawę. Kupił grzejnik, elektrodmuchawę. Przy kominku ją ustawił, zaraz potem w ruch ją wprawił. Ciepły powiew dziadka grzeje, kościom dobrze więc się dzieje.
Tak rozmarzył się był dziadek, że rozważa ten przypadek, gdy kominek wygaszony jest grzejnikiem zastąpiony. Ale ciepło, które daje, w elektrowni gdzieś powstaje i że węgiel tam spalany po drutach jest dostarczany do odbiorców, którzy mają grzejniki, co ciepło dają. Zatem węgiel powoduje, że grzejnik ciepłem skutkuje. Rozważania te sprawiły, że już grzejnik nie tak miły. Ciepło z węgla wytworzone ma tą swoją słabą stronę, że się łączy z zadymieniem oraz także zapyleniem. Jest też jeszcze problem znany, bowiem węgiel tam spalany z polskich kopalń nie pochodzi, tylko z Rosji się wywodzi. Węgiel polski nie jest chciany, więc na hałdy jest zwalany. Górnicy protestowali, to podwyżki otrzymali. Zdjęcia tutaj pokazane z internetu są pobrane. Światli ludzie je zrobili, potem w sieci umieścili. To podważa zarządzenie zakazujące w kominkach palenie, bowiem drewno, gdy hajcuje, dymu wręcz nie produkuje. Nie ma także zapylenia, a więc po co zarządzenia?
Dziadek jest zdegustowany, grzejnik teraz nie jest chciany. Trza go wsadzić do piwnicy i nie myśleć po próżnicy, gdyż jest proste rozwiązanie, gazem domu ogrzewanie. Dziadka piecyk powoduje, że dość tanio to kosztuje, a w filmiku pokazano, jak tą taniość uzyskano.